Płacimy, czy wersja ekonomii?
No można kupić.
Dobra, ciul.
A nie, przecież to jest od taniego. Speedo Custom. O, to może sobie Borus wziąć.
Co mogę wziąć?
Tu jest taki fajny pojazd.
A skąd go ma?
Czekaj, ja go wypchnę. Ja go wypchnę, czekaj, czekaj, wypchnę go.
Dobra.
O, tylko bramy nie są otwarte. O. O.
O, jest.
<laughs> Jest.
Borus, podejdź do nas.
Czekaj sekundę. Zaraz będę.
Tylko ja jestem pozbawiony, nie mam strzelania, nie mam.
Gdzie jesteś?
Przy parkingu policji.
To jest ten problem. To jest ten problem, że ja nie mogę strzelać tylko pistoletem przez okno.
Już cisnę.
A no dobra, no czekaj, to Borus do ciebie będzie. A masz minę?
To. No ja przecież nic się nie zmieniło od ostatniego czasu.
No to dobrze.
No tylko pamiętaj, nie jedź za mną.
Dobrze, dobrze. No ja się boję już po tamtym.
No, no, no.
<laughs> Jak wjechałem w ciebie.
A to wjechałeś mi w dupsko. Czarnoboga. To był mocarny pojazd.
A masz kaskę, możesz kupić. <laughs>
Ja mam pomysł, żeby wziąć tą nietykalność.
Nie no kurwa, dwa i coś. No.
Aha. Żeby wziąć tą nietykalność i po czołg pojechać.
Kto cię zabił? W opresorze?
Czołgiem pojechać. Nie, w czymś innym. W samolocie tym takim.
No w opresorze cię zabił, przecież ja widzę.
Tak? Czy co?
O kurwa, mać, zabili mnie.
A no to w opresorze mnie zabił, no.
Mnie zabili, przez okienko zabili.
Ja podlecę po Borusa.
Ale mówię, że ja chciałem pojechać do wojska i z wojska zarąbać czołg i czołgiem przyjechać.
Boże, nie będę płacił 200.
O, też można. Dobra, to wsiadaj do mnie.
Tylko weźmiemy sobie...
Nie, ale
Ale masz policję? To weź Stera weź.
No wsiadaj, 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 wsiadaj.
jakie niesprawiedliwe.
No wsiadaj.
Zrespiło mnie na tym parkingu i samochód i gonią od razu.
Wziąłem Stera.
Nie, po co?
No bo czołg chcę ukraść.
Co nam zrobią? No dobra, spokojnie.
<laughs> Pięć gwiazdek i czołg będzie.
Dobra.
Dojedziemy.
Co tam się dzieje? Zobacz.
<laughs> Dobra, jedziemy do Zancudo.
PKP Intercity jechał.
To możesz w sumie Borus do Redoxa wsiąść.
No.
Czekaj, zatrzymaj. No kurwa. Uważaj.
Ale nie pod koła!
<laughs>
No. To jedź swoim busikiem. Busikiem zabawy.
A, okej.
O, tu się trąbi. Znaczy stało właśnie.
Ile macie gwiazdek?
5.
Ja też.
Mamy fulla.
<laughs>
5 gwiazdek 5 gwiazdek zacieszył.
Fula daje fula. <laughs> O kurde.
No, to muszę pamiętać, żeby cię nie tarnął, bo to cię mogę wysadzić też.
O, dobra, udało się.
Ała. Majtło mnie trochę.
Jak będą trzy czołgi, to bierzemy.
Tylko raczej mogą nas nie wpuścić otwartymi rękami.
A, no to się weźmie. Musicie do mnie i tak do agencji. Securo.
To jak do agencji? Co do agencji?
No będziecie musieli do mnie.
A, i te Securo to na nietykalność działa tylko 2 minuty.
O. Ale nie o to mi chodzi, no przecież ja mam tam hangar.
Aha.
Ja ciekawostkę taką dałem.
No to 2 minutowe i...
Słyszysz, ja mam tam hangar.
No dobra.
Jak kradniesz, to i tak cię będą gonili, tylko później.
No tak.
Się później przypomni, że czegoś brakowało. No i gdzie masz to zaproszenie?
No nie mogę wyjść, <laughs> nie wiem czemu. Ktoś mnie musiał wyrąbać. O, dobra, czekaj, czekaj, już mam.
Dobra, już. Jest? Dobra. Tu tylko pamiętam, nie strzelaj w niego. Nie mam zaproszenia. Tak, może dostaję MH, znaczy wysłać mi zaproszenie.
Już. Teraz.
Na rondzie w prawo? Nie, w lewo? A gdzie ty jedziesz?
Zawróć. <laughs>
Trzeba na rondzie zawrócić.
Na rondzie prawo.
Zaprosiłem do tego? Nie, nie zaprosiłeś jeszcze.
Zaprosiłem.
Nie przyszło.
A, bo muszę driver zrobić.
O, teraz.
Teraz.
ReDoX, patrz na to.
No. No patrzę i co?
I teraz to nie migrant, będzie lepiej.
Wow, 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 wow. Czekajcie, chłopaki. Co to jest? Kurwa, kisiel w gaciach trochę.
Nie mam zaproszenia do tego, Secure najwyżej.
No jak nie?
Nie dostałem.
No to już szósty raz sam, czekaj.
O, teraz dostałem.
A mamy obstawę, mamy ładnie.
O kurwa, dostałem.
No, jest ładnie.
Już chłopaczki się spakały trochę.
To... Ale co on zrobił? Ty dzieciobozek.
Nic nie zrobię. Dziadka wozu.
O, szefa obróciła.
O.
A to wy.
Gdzie ty jesteś? Tak.
Już, już.
Problem tam nie pamiętam, jak tam jedzie się. <laughs> Chłopa zgarnął z tego boku tego. A.
Też mogę sobie tu miny założyć, ale... O, właśnie w sumie mógłbym założyć.
Dobra. Żyjesz?
Żyję, co to? To też jest maszyna do niezniszczenia.
Powiedzmy.
Spokojnie.
Ciekawe, ile by się profesora przeżył.
Są tylko jedne wyjątki. Wjechanie w tył zajebistego pojazdu.
Czarnobulga.
No.
Jezus, wybuchy.
Jak się z działka schodzi, bo nie pamiętam.
A.
Nie wiem.
A.
Nie działa.
Jak?
Normalnie. Nie mogę zejść z działka.
Może E? No na pewno nie F. Nie proponuję ci. Bo ty wyskoczysz.
Nie proponuję. Kusząca propozycja. F to F.
Bo to jakiś dzieciaczek za nami lata.
Już nie lata.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj?
My dobrze jedziemy? Mi się zdaje, że trochę jakąś drogą nas prowadzisz.
Dobrze. Spokojnie, Andrzeju. Nie denerwuj się.
Jak jedziemy do Fortu Zamku jakoś tak na dupy strony.
O.
No właśnie też się dziwię, co my tu robimy.
Spokojnie.
Ty chyba nie wiecie, gdzie jedziemy.
Nie mów tak. To nie szef wszystko wie.
Przecież lotnisko jest po drugiej stronie. Za górami.
Spokojnie. Dojedziemy.
Elo, bobaski.
To jest godzina w grze?
O, ale stanął sobie.
W grze jest 22:59.
Czekajcie. Nie, nie pchaj, nie pchaj! <laughs>
<laughs> Chciałem się przycisnąć, jak czopka. Ty myślisz, ty naprawdę wiesz, gdzie jechać?
O, ogórek.
Gdzie jedziesz? Chyba tak mi się wątpię, tak już patrzę, jak ty jedziesz.
Co?
Ty dobrze jedziesz?
Dobrze.
O jest.
O kurde no. No nie mogę ruszyć. Co jest? A to jakieś słupki są, kurde no.
A no są zniszczalne przecież.
Niechaj nie mogę.
Nie wiem, ja to przejeżdżam po nich. Nie cofa się, już spuściłem na minę. O.
O jest. On się obróciło.
La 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 la. <laughs> Jeszcze na minę. A co oni tu robią? Chłopaczki.
Ja zaraz zginę, bo nie mam życzka.
No tędy jeszcze nie jechałem na lotnisko. Do bazy wojskowej.
Spokojnie.
To jest trasa krajoznawcza, kurwa.
No. <laughs> Pomoc!
Do wody się nie turlaj. Nie turlaj się do wody. Swoim ogórkiem, jak tam jedzie, śmiesznie wygląda. A ty się palisz?
Nie!
<laughs> Ogórek się spalił.
Nie! Ktoś mnie zabił!
Jak? Umierasz. Po prostu.
No bo już go policja zabiła, dlatego że umiera.
O, fajnie. Fajnie zrespiło.
Gdzie ty jesteś?
Chłopaki. No czekaj, bo ja nie mogę zejść. No tak zrespiło, zajebiście.
No to wskakuj do nas w takim wypadku.
No teraz nie dzwońcie do mnie. O.
Zaznacz mi drogę wtedy.
No jedź prosto.
O kurde. Nie! Nie do wody! O, bo pasek spadł.
Jedź prosto. Mista baba.
O Jezus, jadę na musy. Nie, nie!
Nie! Popatrz! Nie! Przód, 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 przód! Przód, przód, szybko!
Nie mogę.
No jak nie możesz.
A, pad mi się wyłączył. <laughs>
Nie, no dzieciak.
Wow.
Dobra, prosto.
Wow. Straciłem głos, straciłem.
Prosto.
A ja wiem, co za głupi... Nie, co za... O nie. Wow. Przełączył mi się ten.
Dzieciak, dzieciak, co ty robisz?
Dobra. Wracam, wracam, wracam. Bo jak włączyłem Xbox pada, to mi się ten, głos mi się na pada przełączył.
<laughs> Dobra, jedź prosto.
I przez to lagi były. Ale żyjemy.
Jedź prosto i powiem ci, kiedy skręcać.
To co jest, kurna, za trasa jakaś krajoznawcza, kurna, co jest, na wycieczce, kurna, czy co?
I musisz wjechać na tą autostradę teraz. Przez górę, no. No dzieciak. Gdzie wygrałeś te prawo jazdy?
Blaze.
Lewo.
Tutaj.
Ja w Cheetosach. Dobra, no i teraz lewo.
Gdzie ty jedziesz?
No na bazę.
W lewo?
Aha, bo jedziemy od tej strony, dobra, myślałem, że jedziemy od tamtej.
Ha, dobra.
Dobra, no i teraz nie strzelać.
Aha. No to powiedziałeś po fakcie.
No, znaczy no, czekaj.
Puściłem.
Czekaj, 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 czekaj.
Ja już dzwonię.
To zadzwoń.
No dzwoń.
Jestem w trakcie.
Dzwoń. Dzwoń, bo to nie, bo mnie kusi.
Lester, czemu ty nie odbierasz? Lester, czekaj, o, chyba odbiera.
Bo mnie swędzi palec od wciśnięcia miny.
Dalej.
No.
Wow. Nikt go nas nie wie.
Dobra, i teraz lewo. Spokojnie tam, nie?
Tylko stań na tym, na barierkach, żeby cię ładnie przepuścili.
Hello, mordy. Jaki ty piękny jesteś.
No.
No.
Komplementem trzeba walnąć.
Aha.
Okej. Gdzie te czołgi są?
Jedzie jeden.
Jedzie.
No dobra, ale to chyba będą gonić za kradzież.
No.
Chyba, że dać hydrę może, czy nie?
Nie, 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 nie. Tu jeszcze jeden powinien być.
Elo. Co się patrzy na mnie tym lufą, kurde.
On... Ja się boję trochę tego czołgu.
Też tak się boję, zaraz mu odpierdzieli coś.
Co robimy?
No nie, no szukaj czołgu.
To jest czołg przecież obok nas.
Ale kurwa, no żeby stał.
Ale one nie stoją sobie tak sobie.
Stoją.
Tak, chyba stoją, no. Światło zapali.
No to tutaj na pewno nie będą stać, Rysiu.
No nie wiem, gdzie oni tutaj.
Jeszcze
Na wprost jedź.
Nie znam zwyczajów czołgów.
Lewo, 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 lewo. No teraz na wprost.
no daj mu. Nie widzę.
Ja widzę tylko samoloty widzę. O, Helka się respiła.
Jest buzat.
Jedź. Jedź.
I laser jeden.
I teraz powinieneś na prawo
O, są
O, drugi laser w garażu.
skręcić. Gdzieś tu powinny być.
dwa lasery i buzat. Stoi ciężarówka.
Nie, no jedź prosto. Nie tu.
Boże, gdzie mam jechać?
Tą drogą. Prawo.
To już nie da się inaczej.
Dobra. Tu gdzieś powinny stać. W tej okolicy. Albo będą jechać. A jedź przesiadkę. Jedź.
Niech się świat.
Sąsiadkę?
<laughs> Ciekawe, co na to wojskowi.
Nic właśnie.
Prawo teraz. Dobra, nie, no to ukradniemy jak nie ma.
Wróciliśmy na pas.
Ale go też już nie ma tego, co jeździ, a nie, jednak jedzie.
Czekaj, może tu stoję, czekaj, czekaj.
Jest. To wróć.
Może tu stoję za płotem.
No właśnie, one tutaj stoją zawsze.
Co ty robisz?
Do czołgi. No tutaj nie, tutaj nie. Tutaj nie będą stać.
Nie, to jest parking dla cywili, dobra.
Objedźmy dookoła może jeszcze.
Nie. Jedź tam do tego czołgu.
No to widzisz.
A nuż widelec.
Nie ma go nawet.
Ale tutaj się już nie będą respić. Tylko tam. Tutaj hydry.
Widzisz, że nie ma. Był i się zmył.
Jest tam przecież. Lepiej jest jeszcze.
No ja kurde.
Na prawo. On tam stoi. Dobra, tutaj. To poprowadzę.
Gdzie ty widzisz, że prawo, kurde, macie czołg? Dobra, poprowadź. Prowadź wycieczkę.
No to czekajcie. No siadaj.
No, prowadź mnie do wycieczki. No, pokaż, gdzie ty czołga widzisz.
Już pokazuję. Tutaj stoi.
O kurde.
No mówiłem ci.
Dobra, czekaj.
No to mamy jeden.
No dobra, dobra, dobra. On stoi, tak?
Halo? Jestem świadkiem.
Chyba... Nie. <laughs> Nie ma nikogo. Wsiadaj.
To jest jednoosobowy.
Wsiadaj, wsiadaj. Aha, no dobra, no to bierz insurgenta.
Jednoosobowy. <laughs> Wiesz, że sam insurgency jest bez działkowego jest bez sensu. No już działkowy jest.
Dobra, czekaj.
Działowy, o.
Ale czekaj, gdzie jest ten? Drugi czołg. Tego ukradniecie.
Może by tu...
Jeszcze potrzebne są dwa. Co ty robisz?
No to ja ich tylko przejechałem.
<laughs> Tylko przejechał.
Ale to jest wojsko.
Oho. No.
To ja.
No.
Masz broń? Znaczy masz broń, masz policję?
Albo może czy hydry. No to. Ale to, a wy nie macie?
No nie.
No nie mamy.
Nie wiem.
AS.
Aha, no to... Dobra, czekaj.
Nie wiem, gdzie tu czołg może stać. Tu. Tu ten ciężarówki.
Może będzie jechał czołg.
O, panie przyjedzie teraz.
No właśnie. Powinien być.
Zaraz przyjedzie, jak ja już robię zwałkę, to... O, jedzie. O kurde, jak zasuwa. Co za gość.
Ale to Pomorole chyba.
No wiem, ale jak zasuwa mówię tym czołgiem.
No.
A jak sunie.
Gdzie?
Co ty no ty.
Żeby nas nie walnęli. Bo byśmy nie tykali na razie jeszcze.
Też jestem nietykalny.
O, Ghost Rider.
I co?
Ej, żadnego czołga nie ma? Co to ma być?
Ej no.
Jak zapierdzielałem tymi jeepami na śmierć.
O ten czołg też zapieprza nawet. Ej no. Cargo bo nawet przyleciał, a czołg?
Tak, spytam się chłopa może. A nie!
A ja mam tylko 4 gwiazdki w ogóle.
Gdzie tu czołg stoi?
Oj, pobiegł, pa, on ci tam pokaże, się jest za nim.
O, no może? Bym się zdziwił.
Patrz, biegnie, on ci pokaże, gdzie jest czołg, on widzisz? O.
Nie, on chyba tutaj przyszedł. O, kill you. Kurwa, co za kozak.
Ej, no czołgów nie ma.
No nie, no co lamus wjechał mi w dupę, wjechał. Idź pan w dupę.
Masz policję?
Dwie gwiazdki.
Ja nie mam, o co chodzi?
What? To ciekawe. To jest tak.
To nieźle, jestem działkowym i nie mam policji. Jestem the best.
Ej, no to nic nie leci. Na mnie. Ło.
O Jezu.
Teraz takiego kurwa Antonowa zniszczyłem. No to ale no już.
Biedna.
A ja nawet 5 gwiazdek nie mogę zrobić.
Biedna rzecz.
Ja nie mam ani jednej, także spoko.
<laughs> To jest dobra, ja mam... Ja po prostu, ja mam za ucieczkę z tego, z miejsca wypadku chyba o to chodzi.
<laughs> Dobra, dobra.
O, jakiś leciał helikopter chyba.
No i do cholery nic nie ma.
No. No to co, hydry?
Samolot jakiś wojskowy, zoba, co leci.
Gdzie?
Jak zawija, ale ładnie to wygląda.
Gdzie?
Zoba, poszło.
Gdzie?
O, tam.
Już poleciał.
Co to leciało? A to był ten. Transportowy ten.
No, nic nie ma.
Hello. Nara. No nie wiem. O, przyjechał czołg.
Siema.
To ty, czego będę wysadził? Ja myślałem, że to czołg jedzie. Chciałem właśnie ukraść go sobie. Jezus.
No, co, tu czołgów nie mają?
No zabrałeś im jedyny czołg.
Czy tylko taki jeden na pokazówkę był?
A to był ten.
<laughs> Na pokazów.
To był prototyp to był.
To polskie wojsko to jest po prostu. Pokazówka i tyle. Czekaj, stój, ReDoX.
No i jest laser.
Skoro nie ma czołgów, to robię tak.
No ale też sobie idę sobie zabrać.
Dzwonię do Lestera, staję się nietykalny, zarąbię hydrę i ich rozwalę. Gdzie jest Lester?
To już bierzcie te hydry, ja ich zniszczę przecież.
Ech. Chromi dupsko.
Czekaj, już jadę.
O nie wiem, tylko mi nie... O, też mi zrobił.
Spokojnie. Co? To czekaj, czekaj.
Usuń go teraz mi z trasy. No. No tak, no to żeś kurwa zrobił.
O kurwa! <laughs>
Mówiłem, usuń z drogi.
No tak wyszło. Masz drugi obok. Drugi obok.
Czy miałeś go zepchnąć, to mi chodziło, a nie.
Drugi obok, dawaj, dawaj.
A ja nie mam życia już.
Nie? Dawaj, będę dobrze.
O kurwa.
O, co to on tak walło? To nie ja.
Ale tu rakiety leżały, one wybuchają, nie wiedziałem, myślałem, to ozdoba jest. Żebym cofnął.
O, zdoba.
<laughs> Na wstecznym bym cofnął.
Wojsko.
Był jakiś taki pięściarz, kurna, ozdoba.
Miał ozdobę na palcach. Dobra.
Ej, dobra, zrespiły się. Na nowo.
Jest jakiś Rusy do jeszcze lata. Biorę kolejnego. Podejście numer 2. Błagam, żeby nie przyjechał jakiś burak. No już przyjechał. Szybko, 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 żeby wsiąść.
Dostałem 2000 za dobre zachowanie. No właśnie, strzelam rakietami.
Dobra, ja wyjeżdżam, ja wyjeżdżam.
Dawaj, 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 dawaj. O!
Co ty kurwa zrobiłeś?
Kto to tak walnął? To nie ja.
Ja chciałem, ale nie udało się.
No nie, no.
Dzieciaczku.
Ja się już palę i tyle zabawy miałem.
<laughs> Który to ty? Mogę ci pomóc zejść na dół? Ej, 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 coś tu strzela.
Nie, sobie
Jakieś dzieciaczki chyba. Ostrzał dzieciaczkowy.
No. A policja przyjechała teraz. A, bo mam 5 gwiazdek. No to może czołgi teraz będą.
Ech, miałem ładnego laserka, nie? Aha. O, opresorek latał za mną. Dobra, i tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobał i widzimy się w następnym. Pozdrawiam, ReDoX. Cześć.